Uszanowanko wszystkim. Dzisiaj drapiemy <clears throat> miks zdrapek za czterdzieści cztery złote. Ekstra linie za dychę, rubiny i szafiry za dychę. Za piątkę dwa razy dużo kasy, kierunek kasa oraz krzyżówka. Częściowo drapnięta, ekstra linie też częściowo drapnięte. I po dwa złote y, miętowa kasa i super trzynaście. Wziąłem takie zdrapki, które raczej tutaj rzadko drapię, czyli no ekstra linie dość często, ale na przykład rzadko tą kierunek kasa, yy, rubiny, szafiry chyba z dwa razy drapałem albo raz. Dużo kasy też raczej nie drapałem zbyt często. Super trzynaście trochę, trochę było drapania, miętowa kasa chyba też raptem parę razy. Tak więc dzisiaj takie trochę rzadsze zdrapki tutaj u, u mnie na, na kanale. Ekstra linie pójdą na koniec. Zacznijmy od y, zdrapki dużo kasy, bo są dwie sztuki. A później drapniemy te za dwa na przykład. Jakie są... Ojej, ale tu mocna ta farba. No, jakbym wiedział, że to tak ciężko będzie szło, to bym drapnął to przed tym, przed rozpoczęciem filmu. Może faktycznie tak zrobię, że na chwilę zapauzuję i wydrapię te wygrywające liczby w tej drugiej, w tych innych zdrapkach. No dobra, tutaj póki co widać, co mamy. dwadzieścia cztery na początek, my mamy dwadzieścia dziewięć. Następne siedemnaście, my mamy trzynaście. Następnie dwadzieścia siedem, no coraz bliżej tego dwadzieścia dziewięć. zero jeden, mamy zero trzy i ostatnia w tym rzędzie to czternaście. My mamy trzynaście, mamy dwanaście, ale czternastki nie mamy. <clears throat> No dobrze, drugi rząd. Drugi rząd zaczynamy od dwadzieścia osiem. No już było dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem teraz, no to dwadzieścia dziewięć poproszę. zero siedem, no niestety nie. trzydzieści sześć to w ogóle. trzynaście, dwanaście, jedenaście. I na koniec dwadzieścia równo. Tak więc to jest przegrane. Na chwilę zapauzuję. No dobrze, wracamy tutaj. Dodrapałem te wygrywające liczby w pozostałych zdrapkach, żeby było szybciej. Tak więc przechodzimy do tych za dwa złote. Miętowa kasa. Nasze liczby dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy i sprawdzamy, co tutaj jest. trzydzieści osiem, za wysoko, za wysoko. trzynaście, za, a trzynastkę to tutaj poproszę. pięćdziesiąt trzy, czterdzieści osiem, dwadzieścia cztery, no niestety mamy dwadzieścia trzy, czterdzieści sześć i czterdzieści dwa, tak więc miętowa kasa niestety jest pusta. Super trzynaście. Czy tutaj będzie trzynastka, tak jak była w poprzedniej zdrapce, w której akurat jej nie potrzebowaliśmy? Zaczynamy od trzydzieści dwa, dwadzieścia, czterdzieści dziewięć, czterdzieści, pięćdziesiąt sześć, trzydzieści siedem i trzydzieści dziewięć. No niestety to też jest puste. Więc odkładam na bok, później sobie je dodrapię, bo dziwnie satysfakcjonujące jest drapanie tych żółtych drapek, zdrapek. Dużo kasy. <clears throat> Szukamy zero dwa, zero dziewięć, szesnaście, dwadzieścia dziewięć. I zaczynamy od zera, więc aby zero dwa, aby zero dziewięć. O, proszę bardzo, jest zdrapka wygrana. Już zaczynamy od zero dwa. Zaczynamy od wygrania. Może jeszcze jakaś liczba będzie. Uuu, plik z pieniędzmi. Plik z pieniędzmi nie daje podwójnego, ale daje wygrany. Co dalej mamy? Kolejne! No to faktycznie będzie dużo kasy. Czwarta. Czyżby też była wygrana tutaj ta liczba? dwadzieścia dziewięć, cztery, cztery T. trzy li-, chyba będzie cała zdrapka wygrana, no nie wierzę. No już mamy pięć razy pięć, dwadzieścia pięć złotych. Zobaczymy, co jest w drugim rzędzie. Tutaj trzy szesnaście. No nie wierzę. Czy tu będzie pięćdziesiąt złotych w tej zdrapce? Plik zero dwa nasze i plik. Cała zdrapka wygrana. Patrzcie. Trzy pliki, trzy dwójki, jedna dziewiątka, jedna szesnastka, dwie dwudziestki, dziewiątki. Co tu będzie? Zakładam, że po piątaku, czyli dziesięć razy pięć, pięćdziesiąt złotych by było. No, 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 proszę bardzo, co tutaj mamy? Piątak, piątak, piątak. Kolejny piątak, kolejny piątak. No i mamy pięćdziesiąt złotych. No, ładna zdrapka się trafiła. pięćdziesiąt złotych.
Tam to było puste, tam to miało numer trzydzieści, to ma numer dwadzieścia dziewięć. I tutaj mamy pięć dych. No, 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 ładnie się trafiło. A za ile my mieliśmy tego miksa? dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, za czterdzieści cztery, no to już mamy zwrot. Elegancko. No bo może drapnijmy dla odmiany trochę krzyżówkę, bo <clears throat> tamte inne mają taki sam schemat drapania. Drapnąłem już osiem liter. Mam nadzieję, że wszystkie i nie przeoczyłem jakiejś. Drapiemy dalej. W D. W słowie bonusowym gramy o dwadzieścia złotych. Wrotki, kadr, kwiat. O, brakuje już tylko A. A nie, czekaj, co ja tu drapnąłem? Drapnąłem K, miałem drapnąć W. Tego tutaj nie ma. Może będzie K przy okazji. Obym, obym, um, obym nie zapomniał, drapiąc inne. W D, Duch, B M W, Adam. No to niech będzie K jedną z tych liter. W D, Paradoks, Toledo. Brakuje N T. Indyk. No i chyba tyle. No dobra, no to niech będzie K, niech będzie K. Bo źle drapnąłem. O, bardzo ładnie, akurat. Czyli dobrze drapnąłem jednak. Mamy K w słowie kropla. No i drapiemy Z i K. No, tutaj tylko A brakuje, tu brakuje tylko T. Tu brakuje tylko A. No to już drugie, drugie słowo, gdzie brakuje tylko A. Tutaj będzie brakować tylko N. Z, K, więcej chyba nie widzę. K dwa razy tu jest. Kreda. Fryz. O, szok, mamy pierwsze słowo. Mamy pierwsze słowo szok. Z oraz K, gdzie jeszcze jest? Indyk, satyryk, talk. Brakuje N już tylko. Zakon ma obie litery, i zarówno Z i K. No dobrze, drapiemy dalej. Może w takim razie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. dwanaście wydrapanych, drapiemy numer trzynaście i czternaście. G T. O, mamy wrotki. Próbujemy drapnąć jednym takim ruchem, ale nie poszło.
Z góry na dół może. No dobra, jest. G T. Enigma. Tak, ma dwie litery i brakuje znowu tylko A. Kwiat, kadr, tag, oka. No to aby nam tutaj dużo dało. G T, infant, atom, pergamin. No i chyba wszystko. Tak. O, mamy oset, drugie słowo. No co jest z tym dra- drapakiem? Tak fajnie drapał kiedyś z dołu, na, z dołu do góry, a teraz słabo. No to tu już mamy drugie słowo. Może będzie trzecie. Brakuje... Aha, tu E jeszcze. Czyli brakuje L w dwóch słowach. Szukamy G oraz T. Teby, satyryk, talk. No to brakuje N. Mamy jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Teraz numer piętnaście i szesnaście litery. J, F. No one chyba dużo nie dadzą. Nimfa, infant. A tam z prawej strony chyba jest Jan. Coś czuję, że nie będzie A, tylko będzie L. Fryz, brakuje Y. No to może Y wpadnie. Gdzie jeszcze jest J oraz F? Chyba więcej nie ma. No dobrze. Kolejne dwie litery. Trzeba by trochę przyspieszyć. B M. Nie ma ani L, ani A. B M W będzie. B M W. Drugie słowo. Tym brakuje Y. Demograf brakuje A. Enigma brakuje N oraz A. Tu brakuje B M. Atom brakuje A. Nimfa też brakuje dwóch y, liter tutaj. Tak więc tu chyba kończymy na dwóch słowach.
Jeśli dobrze widzę. Wydaje mi się, że chyba tak. Tu kończymy na dwóch słowach. I sprawdzamy tu, czy wejdzie trzecie słowo, B oraz M. T B, brakuje Y. No i nie ma M, ani B więcej. Tak więc wygląda na to, że skończyliśmy na dwóch słowach w każdej z krzyżówek, gdzie są litery kontrolne. Jest A, A, G, tak, tak więc niestety ta jest przegrana, chociaż szło całkiem nieźle. Kierunek kasa, czy tutaj też będzie cała zdrapka wygrana? No tu już raczej zakładam, że nie będzie tak dobrze. dziewiętnaście, trzy, szesnaście, cztery i osiemnaście. Drugi rząd. trzydzieści dwa, trzydzieści siedem, trzydzieści pięć, trzydzieści trzy oraz jedenaście. Czyli ta jest zdrapka też przegrana. Do tej pory mamy pięć dych, dużo kasy. Rubiny szafiry, dwadzieścia szans na wygraną. Sprawdzamy, co my tu mamy. Gdzie ta liczba? trzydzieści pięć. No my nie, ma, nie mamy, mamy czterdzieści pięć. dziewiętnaście to w ogóle, bo nas interesuje tylko trzy, cztery, pięć z przodu. pięćdziesiąt pięć. Mamy pięćdziesiąt dwa i czterdzieści pięć. Znowu o dychę różnicy. pięćdziesiąt sześć. dwadzieścia cztery. Kolejny rząd. pięćdziesiąt siedem. dwadzieścia trzy. trzydzieści dwa. Ach, blisko było. trzydzieści jeden. Nie w tą stronę. Miał być trzydzieści trzy. No niestety. dziesięć ostatnich szans. trzydzieści siedem. czterdzieści dwa. My mamy czterdzieści jeden. trzydzieści sześć. trzydzieści osiem. pięćdziesiąt cztery. No tak, tak nie bardzo póki co. No i pięć ostatnich szans. trzynaście to w ogóle nie. dwanaście też nie. O! Ale to jest y, skarb, to nie jest ten kufer, czyli wygrywamy, zdrapka jest wygrana. czterdzieści cztery i pięćdziesiąt jeden. Tak więc sprawdzamy, co mamy pod tym skarbem. Dobra, sprawdzamy, co jest pod skarbem. Zakładam, że zwrot. Uuu, dwadzieścia pięć złotych. Elegancko. No to mamy już ile? siedemdziesiąt pięć złotych. No i przechodzimy do ekstra linii. dziesięć symboli zostało. Leżak i biedronka na początek. Leżak oraz biedronka.
Jest biedronka. I to chyba wszystko w tej kwestii. Dwa kolejne. Ach, coś ten drapak chyba się wyrobił. Arbuz i wiatrak w każdym razie tutaj widać. Arbuz, wiatrak. Szukamy, gdzie jest arbuz i wiatrak. Jest wiatrak. Chyba muszę teraz drapać z góry na dół. Wcześniej fajnie się drapało z dołu do góry. Jest arbuz. Tu są na dole dwa arbuzy. I wiatrak jest. Dobra. Kolejne dwa. Łódź oraz serce. To są dwa symbole kolejne. Łódź oraz serce. No one tutaj są, ale linii jeszcze nie dadzą chyba. Tu brak podkowy. Tu brak u góry monety. Tu biedronka była. Łódź. Brak dwóch symboli. Też brak dwóch. Tutaj brak monety, której brak też w innych liniach. Łódź oraz serce. No tak więc monety raczej nie będzie. Ptak, kości. Ptak oraz kości. Ptak tu był, ale ptak chyba nie da linii jeszcze żadnej. Brak balonów. Tak, brak monety po raz kolejny. Brak podkowy i korony. Ptak i kości. No i tyle. No i jedziemy. Dwa ostatnie po jednej sztuce. Korona. Czy korona była gdzieś, gdzie brakuje tylko, tylko samej korony? Chyba nie. Chyba było tak, że monety brakuje też, albo podkowy. E, korona, korona. No tu brak motyla. Ale to jest druga linia, gdzie brak motyla. No tutaj brak monety, no której zakładam, że nie będzie.
No tutaj brak dwóch. No i tutaj brak podkowy. Kolejna linia, gdzie brak podkowy. No i tutaj brak dwóch. No to drapiemy ostatni. Zakładam, że nie będzie tutaj linii żadnej. Jest dzwon. Dzwon był. A dzwon jest tu, ale brak motyla. I to jest wszystko, gdzie był dzwon. Czyli sakwa, balony, moneta podkowa. Sakwa nie widać, balony nie widać, monety nie widać, podkowy nie widać. Co tu jeszcze nam brakuje? Motyl. Motyla nie widać, tak więc wychodzi na to, że te ekstra linie są puste. Tak jest, te są puste, tak więc dzisiaj udało się wydrapać w rubiny szafiry dwadzieścia pięć złotych oraz tutaj w tym dużo kasy pięć dych, czyli jest na plus, elegancko. siedemdziesiąt pięć złotych, a wkład był zdaje się czterdzieści chyba cztery. Tak więc jest plus, jest plus. Oby kolejne zdrapki takie były. Tak więc dzięki za oglądanie, zapraszam do subskrypcji, bo widziałem, że z osób, które oglądają, to dziewięćdziesiąt procent nie subskrybuje, tak więc zapraszam do subskrybowania, będzie więcej drapania. Jak się podoba, to też zostawcie kciuk w górę. Do następnego, dzięki, cześć.